Moi rodzice mieli absurdalną zasadę. Dwie godziny gier dziennie. Po odrobieniu lekcji i nie po dwudziestej. Złamanie? Tydzień bez gier. Po trzecim razie w miesiącu postanowiłem być drobiazgowy. Jeśli chcieli dwie godziny czasu ekranowego, potraktuję to dosłownie. Następnego ranka ustawiłem Game Boya na kuchennym stole. Tata zszedł na kawę. Jest siódma. Znasz zasady. Najpierw praca domowa. To nie czas ekranowy, tato. Game Boy nie ma podświetlenia. Technicznie to nie ekran, tylko wyświetlacz. Tata tylko pokręcił głową i poszedł. Po południu, po dwóch godzinach na Xboxie przerzuciłem się na Nintendo D S. Czas minął, zawołała mama. Zmieniłem urządzenie, wyjaśniłem. Mówiliście o dwóch godzinach na ekran. Nowy ekran, nowe dwie godziny. Mama przewróciła oczami, ale nie protestowała. Myślała, że szybko się poddam. Nie poddałem się. W niedzielę rotowałem między urządzeniami. Dwie godziny na Xboxie, dwie na laptopie, do nauki, czyli gier przeglądarkowych, dwie na telefonie, dwie na tablecie. Gdy zapytali, powiedziałem, każde urządzenie ma własny ekran, więc każde ma własny limit. To tak nie działa, powiedziała mama. Nie powiedzieliście, że dwie godziny to łącznie dla wszystkich ekranów, wskazałem. Sytuacja eskalowała, gdy wyciągnąłem stary telewizor kineskopowy z garażu i podłączyłem do niego Nintendo. Płaskie ekrany to ekrany, ale to kineskop, wyjaśniłem. Inna technologia sprzed stu lat. Grałem w Mario cały wieczór, mrucząc, technicznie to nie ekran. Gdy rodzice przechodzili obok, mama w końcu pękła, gdy ustawiłem projektor w salonie. Granie z projektora to nie czas ekranowy, ogłosiłem, grając w Wii Sports na ścianie. Patrzę na ścianę, nie na ekran. Wyłącz to z mojej ściany, powiedziała mama. A tata próbował nie wybuchnąć śmiechem. Tego wieczoru rodzice się poddali. Zwołali spotkanie rodzinne i ustalili nową zasadę. Dwie godziny gier dziennie, łącznie na wszystkich urządzeniach, bez względu na rodzaj ekranu czy techniczne kruczki. Uścisnąłem im dłonie jak po podpisaniu traktatu. Następnego dnia wróciłem do domu z wielkim pudłem. Co to? Zapytała podejrzliwie mama. Gra planszowa, powiedziałem, wyciągając Dungeons and Dragons. Bez ekranów, ale może nam zająć jakieś sześć godzin. To skomplikowane. W tym momencie mama się poddała. Dobrze, trzy godziny gier dziennie, podzielone jak chcesz.